Ja zostałam zaproszona na tę konferencję, no, tak jak rozumiem, z dwóch powodów. Jesteśmy członkiem koalicji, ale są również bardzo silne związki pomiędzy pomocą humanitarną i rozwojową, którą udzielamy, a sprawiedliwym handlem. Zwłaszcza w pomocy rozwojowej sprawiedliwy handel może odegrać bardzo dużą rolę w rozwoju najbiedniejszych krajów świata, czy krajów południa, jak to się teraz określa. My, realizując w takich krajach programy pomocowe, takie jak budowy studni, budowy szkół, zdajemy sobie sprawę z tego, jak ważne dla tych społeczności jest uzyskanie takiej pomocy, która pozwoli im rozwijać się. Czyli nasza pomoc powinna być tak naprawdę dawaniem ludziom narzędzi, które pozwolą im samodzielnie wytwarzać dobra i na przykład uniezależnić się od pomocy humanitarnej, mogą sami uprawiać warzywa, a nie dostawać żywność od organizacji humanitarnej. I oczywiście sposoby rozwoju takich społeczności dotkniętych kataklizmami czy wieloletnimi wojnami, skutkami przedłużonych konfliktów, można rozwiązać, znaczy sprawiedliwy handel wiadomo, że nie rozwiąże wszystkich tych problemów. Niemniej jest szansą dla tych krajów do produkowania tych produktów, z których potem są produkowane różne produkty żywnościowe i wejścia na rynki europejskie.